Słuchajcie mnie teraz poważnie, bo się... Słuchajcie mnie teraz uważnie, bo się będę powtarzał. Bo się, bo się będę powtarzał, bo po prostu to jest... Yy, dużo jest do powiedzenia i ja po prostu będę się mylił. Bo nie można wszystkiego powiedzieć na taki temat, wszystkiego od razu dobrze. Po prostu są jakby różne te kategorie. Można mieć e, dziedzinę tego rodzaju i tamtego. Po prostu każdy człowiek będzie tu trochę tam i tego. I nie będzie miał, że każdy opcja taka sama. I to nie jest dlatego, że te opcje są różne. Jeżeli jedna osoba lepiej, druga osoba gorzej. Nie ma tak. Bo każda jest dobra, ale tylko właśnie, bo to zależy od perspektywy tego człowieka, z czym się zaczyna, od czego to zależy. Nie będzie nigdy tak, bo ktoś powie, że jeden, powiedzmy przykładowo, A, B i C, opcje mamy. I jedna osoba mówi A, druga osoba B, a ktoś jeszcze D. Nie, nie będzie takiej sytuacji, że tu jest konflikt. On będzie tylko pozorny, dlatego że kiedy przychodzi co do czego, wszystko się wyjaśnia na podstawie tego, z jakimi motywacjami i jakie kategorie w ogóle były poruszone jeszcze jakby przed całym dojściem do tego. I to jest, ja nie rozumiem, dlaczego ludzie w ogóle jakby to jest, nie, nie myślą o tym, że to jest jakby, to nie jest temat, który jest poruszany, który jest jakoś w świadomości publicznej. Znaczy, bo oczywiście, że każdy o tym wie, ale dlaczego to w żadnej akcji nie wynika, że kiedy już jest właśnie zastosowanie tego i przychodzi praktyka, to jakoś yy, właśnie tego nie rozumiem.